Hejka wszystkim, z tej strony Iga, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Przypominam, że jeśli tutaj jesteście nowi, żebyście nie zapomnieli o zostawieniu łapki w górę i o zasubskrybowaniu mojego kanału. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Dzisiaj będę przez cały dzień naśladowała Kendall Jenner, czyli będę jadła to co ona i będę się starała odtworzyć jej outfit i makijaż. Dam Wam również o niej parę ciekawostek, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. W ogóle pomyślałam, że skoro dzisiejszy odcinek jest tak naprawdę praktycznie o Kendall, bo ja <laughs> nagrywam, jak ją naśladuję, ubieram się jak ona i jem jak ona, to pomyślałam, że dam Wam dzisiaj parę ciekawostek o niej przy okazji. Więc tak, no zapewne jak wiecie, urodziła się ona w Stanach, w rodzinie Kardashianów. Urodziła się dokładnie 3 listopada 1995 roku. No i jest uczestniczką programu z kamerą u Kardashianów. Tak naprawdę przełom w jej karierze nastąpił dopiero w wieku 14 lat, ale to i tak już szybko. Ma ona na swoim koncie bardzo prestiżowe współprace i brała udział w pokazach wielu topowych projektantów i znalazła się na topowych okładkach magazynów. Takim spektakularnym osiągnięciem był jej udział w pokazie Victoria's Secret. Zapewne wszyscy znają aniołki Victoria's Secret. Ma ona parę sióstr, dosyć dużo, między innymi Kylie Jenner, Khloe, Kourtney i Kim Kardashian. Ma też jeszcze parę rodzeństwa. Możecie się zdziwić, ale jej pierwszą pracą było wyprowadzanie psów. A najdroższą rzeczą, jaką kupiła, jest samochód vintage. Pewnie większość z Was, jak się interesuje Kendall i jej życiem, to już go widziała, jest przepiękny. Kendall nie wyobraża sobie życia bez makaronu, zresztą o czym się dzisiaj przekonacie, gdy będę jadła to, co ona. Ja niedawno wstałam i zaraz będę leciała jeść śniadanie, bo niedługo mam trening. Także zaraz pokażę Wam i powiem, co Kendall zazwyczaj je na śniadanie. Okej, więc z tego, co wyczytałam, to Kendall najczęściej na śniadanie je jajecznicę z dwóch jajek, na to połowę awokado i trochę owsianki i zazwyczaj pije detoksującą herbatę lub wodę. Ja akurat na śniadanie wypiję wodę, a potem będę piła detoksującą lub zieloną. Także zabieramy się za robienie. Ja już jestem po śniadaniu, tak jak Wam mówiłam, dla mnie nie było z tym żadnego problemu, bo ja bardzo często jem takie śniadania i je lubię, a teraz lecę na trening, także jestem tak na sportowo ubrana i widzimy się potem.
Ja już wróciłam z treningu, skoczyłam szybko pod prysznic i zrobiłam swoją pielęgnację i teraz będziemy odtwarzać makijaż Kendall. Tutaj będę miała otworzony na YouTubie jej filmik dla Vogue'a, gdzie pokazywała całą swoją pielęgnację i cały swój makijaż, także mam nadzieję, że uda mi się go odtworzyć. Więc zaczynamy odtwarzać makijaż Kendall. Dobra, ja sobie tutaj włączę. I Kendall najpierw używa podkładu Chanel. Ja akurat mam krem CC Chanel, także go sobie użyjemy. I Kendall nakłada go pędzelkiem. Ja w ogóle zawsze nakładam gąbeczką, no ale dzisiaj odtwarzam makijaż Kendall. Ona też robi taki bardzo delikatny makijaż, także nie nakłada go jakoś mega dużo. Także też się postaram go dobrze rozprowadzić, bo nie jestem dobra w nakładaniu pędzelkiem. Dobra, już sobie chyba dobrze nałożyłam, tak mi się wydaje. Ten krem CC. I zobaczymy, co ona dalej nakłada. Potem jeszcze wklepuję to Beauty Blenderem i nakłada korektor. Dobra, ona nakłada korektor pędzelkiem. Także zaraz sobie wezmę. Ona akurat ma korektor z paletki. Ja dzisiaj użyję chyba taki, bo najłatwiej będzie mi go rozprowadzić pędzelkiem. Dobra, wezmę ten. Trochę za dużo. Dobra, więc rozprowadzamy. Mega dziwnie mi się to nakłada, bo ja zawsze nakładam Beauty Blenderem. Będzie ciekawie. Dobra, ona na szczęście resztę też wklepuje.
Dobra, chyba mamy. Mam nadzieję. Teraz ona używa bronzer. Ja w ogóle używam bardzo mało bronzera, praktycznie w ogóle. I ona używa w kremie. Mam jeden w kremie, a on jest mega ciemny. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się go dobrze rozprowadzić. Dobra, ona ma taki w sticku. Nałożę go chyba też jakimś pędzlem. Może być ciężko. Chyba nałożę tak jakimś zaokrąglonym, żeby to tak nie było bardzo widać. Dobra. O, trzymajcie na mnie kciuki. Jeszcze jakby sobie to będę rozprowadzać, nie? <laughs> Tak bym tego nie zostawiła. Dobra, może nie będzie tak źle. Nie jestem w tym mistrzem. A i przy okazji dajcie znać, jaki chcecie zobaczyć kolejny filmik na moim kanale. Bo dzisiaj nagrywam ten filmik, bo większość z Was na Instagramie chciała, żebym naśladowała jakąś modelkę cały dzień, robiła jej makijaż i jadła jak ona. A że bardzo lubię Kendall, jest chyba ona jedna z moich ulubionych modelek, to stwierdziłam, że dzisiaj zrobimy serię z nią. I jeśli Wam się ta seria spodoba, to będę mogła robić potem inne modelki. Ups. Dobra, ona jeszcze nakłada tutaj troszeczkę, więc to zrobię sobie jakimś też pędzelkiem, ale mniejszym. Jezus, ja naprawdę nie jestem dobra w tym bronzerze. Dobra, trzeba teraz to jakoś rozprowadzić. Mam nadzieję, że w miarę mi wyjdzie ten makijaż Kendall, bo w ogóle mi się mega podobają jej makijaże, bo niby są takie delikatne, ale bardzo ładnie wyglądają.
Reklama. Potem ona bierze też ten bronzer znowu i nakłada go na oczy. Dobra. Ups. Trochę za dużo. Dobra, teraz bierze róż i też go ma w kremie. W ogóle ona bardzo dużo ma w kremie. Ja na szczęście też mam róż w kremie, bo bardzo je lubię. Miałam taki z Milk, ale już mi się skończył, więc teraz używam takiego. On jest akurat taki płynny, więc ja sobie go nałożę. Zaraz tylko zobaczę jeszcze, czym ona go rozprowadza.
Makes everything creamy, more muted to make creamy color.
Dobra. Też pędzlem. Więc bierzemy pędzel. Potem bierze kremowy rozświetlacz. Ja akurat mam z Fenty Beauty, a ona ma od Marca Jacobsa. Ale wydaje mi się, że to jest bardzo podobne. I nakłada go na palce i rozprowadza tak. Dobra, teraz bierze zwykły puder matujący i nakłada go pod oczami, na czole.
That shine. I love this Estee Lauder Bronze Goddess powder. So I go in over top of
Dobra. Ja akurat nałożę to pędzlem, bo ona ma taką gąbeczkę w komplecie z tym pudrem. Puder brązujący, bo tam mieliśmy w kremie. Teraz bierze puder, ja użyję chyba takiego pudru egipskiego. Też go rozprowadzę tym pędzlem. Ona mega dużo bronzera używa.
Jezus. Teraz bierze puder brązujący, bo tam mieliśmy w kremie. Teraz bierze puder, ja użyję chyba takiego pudru egipskiego. I też go rozprowadzę tym pędzlem. Ona mega dużo bronzera używa. Jezus. Ile tego jest? Nie chcę też mieć jakiś plam, bo przy bronzerze to bardzo łatwo. Także staram się to jakoś równomiernie rozprowadzić. Teraz używa różu zapomniałam słowa. Po prostu nie w kremie, tylko jako puder. O. <laughs> Nie wiem, który użyć. Dobra, użyję tego z paletki z Benefitu. I użyję koloru chyba California. On jest mega mocny i przy tym moim świetle go tak nie widać. A kiedyś nałożyłam go sobie bardzo dużo, bo nie wiedziałam jeszcze, że on taki efekt daje. I jak zobaczyłam się w lustrze w sklepie, to byłam cała czerwona tutaj.
Brush my
Teraz wyczesuję sobie brwi do góry.
too much to my brows, to be honest, but I don't have to make choice with that.
Bierze brązowy puder i nakłada go sobie też na oczy.
Sometimes this Bronze Goddess powder is dark enough.
Najgorsze jest to, że ja nie jestem żadnym mistrzem makijażu w malowaniu oczu. I to mi chyba najgorzej wychodzi. Dobra, ja sobie to jeszcze tak trochę rozprowadzę bardziej. Bo Mega mocno tutaj jest. Starałam się użyć jakiegoś podobnego koloru jak ona. Paletki. I ona jeszcze nakłada sobie na dół powieki. Delikatnie. Wiem, że pewnie wszyscy, którzy znają na makijażu, płaczą, jak to <laughs> oglądają. Dobra, teraz ona będzie robiła kreski. To mi pewnie trochę zajmie. Ona je robi taką tą... Jezus. Kredką, o. Ona robi kredką. Ja zrobię... Kredki chyba nie mam z tego, co wiem. Więc zrobię sobie pędzelkiem. Tylko zaraz tutaj wyciągnę to. Pomieszam sobie taki delikatny brązowy i czarny, bo ona ma taki dosyć mocny brąz. Delikatnie to wklepię. Może będzie ok. Mam taką nadzieję. Jezus. Makijaż oczu jest zdecydowanie nie dla mnie. Dobra, zostawmy tak, bo mi już nic z tego lepiej nie wyjdzie. Dobra, ona będzie teraz tutaj sobie jechała tak delikatnie ciemniejszym kolorem. Więc ja wezmę chyba też ten pędzelek i tak delikatnie spróbuję sobie coś tutaj zrobić. Wreszcie chyba koniec tego makijażu oczu, bo teraz będziemy tylko robić oczy zalotką.
When anyone does my makeup, it's the one thing I kind of have to do. Natural lashes, and then I have to do mascara.
Wreszcie używam maskary. Ja użyję sobie takiej. A z czego ona jest? Rimmel. Dobra, ja już jestem. Musiałam tylko pójść po konturówki, bo sobie zostawiłam na dole. I ściągnęłam to z głowy, bo już mi mega uwierało. I teraz będziemy sobie używać konturówki. Dobra. Teraz pójdziemy z jaśniejszą i będziemy iść z nią od środka. To nie mogę jej otworzyć. <laughs> Nie. Teraz będę się męczyła z otwieraniem tej kredki. Dobra, po prostu zrobię sobie kredkę z pomadki, bo tej nie mogę otworzyć. Teraz użyjemy sobie błyszczyka. Kendall akurat użyła swojego z Kendall i Kylie. Ja użyję z Fenty Beauty. I kolejny z Kendall i Kylie. Ja wezmę z Florence by Mills. Chyba to dobrze przeczytałam, nie wiem. Teraz powiedziała, że ona naprawdę kocha ten bronzer i tak dalej. I ona znowu będzie używać bronzera na koniec. Także no my też tak zrobimy. Teraz użyję jeszcze innego. Teraz użyję z takiego z Douglasa. On był z kolekcji fashion. To on jest, to jest róż, rozświetlacz i tak dalej. I to jest wszystko połączone. I daje taki fajny efekt. Teraz bierze sobie W pudrze. I koniec. Tak się prezentuje jej makijaż. Taki, który próbowałam przynajmniej odtworzyć. Mam nadzieję, że jakoś mi wyszło i zaraz lecimy wybierać outfit. Teraz poszukam jakichś inspiracji na Pinterestie i pooglądam sobie outfity Kendall i spróbuję się odtworzyć. Dobra, zobaczyłam, że zbliża się już 13, także teraz będę szła sobie zrobić taki lunch, który Kendall zazwyczaj je, czyli brązowy ryż z kurczakiem. Patrzcie, jaki słodziak tutaj przyszedł. Obudziłaś się? Co ty robisz, Luna? No chodź. Słuchajcie, to ja mam chyba dzisiaj dosłownie jakiegoś pecha. Nie że dzisiaj jest 23, czyli dzień przed Wigilią i pełno ludzi w sklepach, pełno ludzi na drogach, pełno ludzi wszędzie, więc sobie wybrałam świetny dzień na nagrywanie. To nie miałam jeszcze paru rzeczy do jadłospisu Kendall, do tego, żeby zrobić jedzenie jej. Śniadanie zjadłam normalnie, to co ona jadła. Teraz tylko zamieniłam sobie brązowy ryż na biały, bo dosłownie wszędzie moja mama jeździła i nigdzie nie było brązowego. Nie wiem dlaczego, ale już wszędzie było wykupione. Także do kolacji i do przekąski wszystko mam. Mam nadzieję, że już wszystko będzie szło po mojej myśli. No a co do tego obiadu, co teraz jadłam, no trochę taki mdły był, no bo wiadomo, sam kurczak i ryż. Też widziałam, że nieraz pisali, że dodawała tylko jakieś warzywa, ale już nie mogłam nawet ich znaleźć, także już nawet się o nich nie pytałam. <laughs> No ale nie był zły. Ja w ogóle dzisiaj sobie tak to rozplanowałam, że jem tak ogólnie te posiłki około co 3 godziny. Ja akurat tutaj mam 4 posiłki, ja zazwyczaj jem 5 posiłków dziennie co 3 godziny, ale to tak mi wyszło, że Kendall je mniej więcej 4, więc już dodam śniadanie i obiad. Jeszcze mi została przekąska i kolacja. Na przekąskę będą marchewki z humusem, a na kolację będzie jeden z ulubionych makaronów Kendall z groszkiem. Już jest godzina 16, także jadę się zabierać za robienie przekąski i będą to małe marcheweczki z humusem. Mi ta przekąska akurat bardzo smakowała, ponieważ ja bardzo często jem marchewki z humusem jako jakąś przekąskę między posiłkami, także dla mnie to było ok.
Ja już jestem po kolacji i powiem Wam, że wcale się zdziwiłam, bo jak czytałam opinię, jak tam ludzie też próbowali jakąś tą dietę Kendall, to zazwyczaj mówili, że ten makaron z groszkiem był taki trochę bez smaku, niedobry, ale mi serio smakowało. Znalazłam ich przepis w internecie i naprawdę okej. A jeśli chcielibyście przepis na któreś z dań, które dzisiaj gotowałam, to piszcie do mnie śmiało na Instagramie i wszystko Wam powysyłam. Dajcie znać, jak spodobał Wam się ten filmik i czy chcielibyście z tego serię, żebym w innych odcinkach naśladowała inne modelki. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza i subskrypcji, jeśli filmik Wam się spodobał. I do następnego filmiku.